No, to ruszaj. No i pełna epa. O, jedziemy. Gdzie jedzie? Dokąd?
Tak, tak, patrz.
Nad morze.
Nie, patrz na mnie.
Nie. Do Poznania jedzie? Dobra. Z Kozik do Poznania.
No to jest.
Gwizdek, gwizdek, bo wjedzie pod wiadukt, jedzie. Nie, nie, nie ten, ten.
Nie.
Nie konduktor. O.
Ale się.
Jedzie, wyjedzie z tunelu. Gwizdek! Trąbka. O. Ale się spieszy do Poznania. Pospieszny.
Let's go! Jedzie!
Jedzie, ale czy zatrzyma się?
Zmienił się.
No, trochę długo. Za późno zaczął hamować. Okej.